Dzień dobry. Mm, mamy taką pogodę piękną. Śnieg z deszczem nam pada dzisiaj. Mamy piątek. U Was pewnie też brzydka pogoda. Znaczy, mówi się, że nie ma brzydkiej pogody. Jest tylko zły ubiór. <laughs> No u nas niestety taka jest pogoda, że chce się siedzieć w domu i nie ruszać. A ja skończyliśmy, jak wiecie, tworzyć naszego e-booka, kalendarz ogrodnika, a teraz ja nadrabiam zaległości. Zaległości wysiewu. Znaczy, to nie są zaległości. Moim, kochani, moim zdaniem ja się strzeliłam idealnie, dlatego że mamy teraz końcówkę drugiego tygodnia lutego. To jest czas, żeby wysiewać między innymi selery, pory, co tam jeszcze jest. Mam tu przed sobą taką ściągę. Sama ją <laughs> zrobiłam. To są tabele, które pochodzą z naszego kalendarza. I ja mam taką ściągę, przy okazji od razu patrzę. Luty, drugi tydzień, co mamy do wysiewu? Cebula, bakłażan. Ruszamy z rozsadą. Ja sobie wydrukowałam ją w kolorze, no czarno-białą mam drukarkę, ale jak ktoś ma kolor i może sobie wydrukować, to zobaczy inne zupełnie barwy, bo jest piękne tło dane. Co tu mamy dalej? Zobaczcie, kapusty, wczesne odmiany. I jeszcze co tam by się znalazło? No oczywiście papryka. Papryka i bakłażany to są najbardziej, że tak powiem, już moment, największy moment, żeby ruszać z wysiewem. Na tym się głównie skupiam. W tym roku postanowiłam wrócić do mojej starej metody wysiewania, w cudzysłowie, wysiewania papryk i bakłażana, dlatego że mam różne doświadczenia z wysiewem papryk, nasion papryk i bakłażana. Różnie wschodzą. Każdy z Was na pewno wie, że one wschodzą bardzo nierówno. Jedne wschodzą, no różnice w czasie wschodów różnych odmian jest, są naprawdę bardzo duże, dlatego ja wróciłam w tym roku do mojej starej metody podkiełkowywania nasion i dzięki temu wschody są zdecydowanie bardziej równiejsze. Później już po przeniesieniu takiego podkiełkowanego nasionka do doniczki z ziemią, wschody są zdecydowanie bardziej równe i ta metoda sprawdzała mi się parę lat temu. Wracam do niej, pomimo że więcej pochłania czasu niż takie wysianie do, wprost do gruntu. Natomiast mniej wtedy jest stresu, dlatego że widać, tak? Widać bezpośrednio, które nasionka wzeszły, które można wsadzać już do doniczki i właściwie ryzyko tego, że takie podkiełkowane nasionko nie wzejdzie potem w doniczce, jest minimalne. Naprawdę minimalne, także ja wolę tą metodę, mniej się wtedy człowiek po prostu denerwuje. A jeżeli ktoś z Was chciałby mieć taką ściągę na co dzień przy sobie, to uprzejmie informuję i wszech wobec donoszę, że jesteśmy właśnie po ukończeniu naszego kalendarza ogrodnika, który jest dostępny również na naszym blogu. Odsyłam oczywiście, podaję link w opisie filmu. Tam są oczywiście wszystkie informacje na jego temat. Zachęcam do zapoznania się. A ja teraz wracam do dalszego wysiewu. Oj, dużo mam w tym roku odmian. Ze trzydzieści pewnie, albo i więcej. Tak się, proszę bardzo, prezentuje moje podkiełkowywanie nasion. Każdą odmianę podpisałam cyferkami. Zawsze tak robię, bo tak jest najprościej. A potem sobie te cyferki przenoszę na kartkę. I tu mam wszystkie odmiany, jakie w tym roku planuję uprawiać. Teraz jeszcze mi pozostanie wysiać już do gruntu por i seler naciowy. No i na razie póki co w tym tygodniu to będzie wszystko. No a teraz, moi drodzy kochani, mamy dla Was ważne ogłoszenie parafialne. Ogłoszenie małe na, na koniec chciałam powiedzieć, nie, w środku. Damy tym razem w środku, dlatego że jest to ważne dla nas i nie będziemy tego spychać na koniec filmu. Także po ostatnim naszym czwartkowym, krótkim, tak, wydaniu
Dodatkowym filmie.
jesteśmy bardzo mile zaskoczeni Waszym odzewem na temat e-booka, który wyszedł w czwartek.
Czyli dla tych, którzy nie wiedzą, na temat książki, którą napisaliśmy wspólnie razem.
Tak, bardzo wszystkim dziękujemy za tak obszerny odzew z waszej strony. Jest nam bardzo miło. Dziękujemy wszystkim, którzy zakupili nasz e-book. Zachęcamy tych, którzy jeszcze nie są pewni.
Zwłaszcza, że już się pierwsze opinie pojawiły na stronie tego e-booka i będą się pojawiać kolejne, bo mamy kolejne opinie, mamy też już jedną recenzję, także no podoba się, podoba się bardzo.
Jesteśmy, ja jestem szczerze, troszkę takie miałam zawsze takie zawahanie, czy to w ogóle jest fajne, czy nie jest fajne. I jestem mile zaskoczona nie reakcją, tylko no waszymi opiniami, także jest nam bardzo miło. No nie wiem, czy ktoś z was generalnie zwrócił, ale Adam facjatę ogarnął.
Po miesiącu. <laughs>
Po miesiącu pracy wyglądał jak niedźwiedź, który budzi się ze snu zimowego. Ogarnął facjatę, jest od razu o dziesięć lat młodszy. Ale pamiętajcie, że jest żonaty. <laughs> I jeszcze na koniec chciałam wszystkim bardzo podziękować za życzenia urodzinowe. Dziękuję bardzo, żeby się wszystko spełniło jak najszybciej, albo trwało, to zależy co.
Dobra, a teraz przenosimy się do wyników wysiewów Agatki. Zobaczymy, co tam wyrosło.
A teraz Wam pokażę, gdzie umieściłam moje nasionka, które wysiałam. Nasz piec tutaj salonowy, proszę bardzo. I nasionka są tuż przy i powiem Wam, że ciepło jest tutaj <laughs> i to bardzo. Nasionka mam cieplutko, dlatego że to są papryki, bakłażany, batata tu mam, więc to wszystko wymaga naprawdę dosyć wysokiej temperatury na początku. I teraz co trzeba zrobić? Jak macie postawione nasionka tak do wykiełkowania, czy nawet do w ziemi, jak od razu wysiewacie, to dobrze by było po prostu pilnować wilgotności, żeby nasionka miały cały czas mokro, wilgotno, więc ja przykryłam to folią. Zarówno to, jak i to. Widzicie, aż tutaj się skrapla woda. Dobrze jest też oczy-, oczywiście od czasu do czasu uchylić, żeby trochę się, wiadomo, powietrza wpadło, przewietrzyło, żeby z kolei nam nasiona nie zgniły. Ale wiecie co? Ja tu się tak przyglądam i ja nie wiem, czy tutaj jedno nasionko to już nie zaczęło kiełkować. Tak wygląda bardzo podejrzanie. Muszę troszeczkę odkryć.
Nie, jeszcze nie, ale już widać nasionka papryk tak pękły, więc lada dzień, no dzień, dwa <clears throat> będą pewnie puszczać kiełeczki. To jest super. I jeszcze bardzo ważna rzecz. Pamiętajcie, że większość nasion nie wymaga światła do kiełkowania, więc tak naprawdę ja mogłabym to postawić w totalnej ciemnicy, a i tak nasiona papryki, bakłażana i wielu, wielu innych zejdą bez światła. Takim wyjątkiem jest oczywiście seler korzeniowy i naciowy, którego wysiewamy po wierzchu. To jest bardzo ważne. Natomiast w innym wypadku nasionka w ogóle nawet nie musiałyby mieć po prostu światła. No i, że tak powiem, u nas sezon ruszył, bo przynieśliśmy do domu pierwszy regał nasz taki do rozsady, więc dla mnie sezon się powoli zaczyna. Pokażę Wam jeszcze nasze papry-, papryczki. Tfu, chociaż papryczki też są. Pomidorki w październiku wysiewane. <laughs> Zobaczcie, w jakim tempie rosną rośliny, kiedy nie mają wystarczającej ilości światła, dlatego że my nie doświetlaliśmy za bardzo tych pomidorów, praktycznie chyba w ogóle, no troszkę tam doświetlaliśmy, tak, doświetlaliśmy latarką. Poza tym nic nie były doświetlane, wobec tego, no widzicie jak widzicie, minął październik, listopad, grudzień, styczeń, trzy miesiące i zobaczcie, no w sumie teoretycznie to by się nadawały już do wysadzenia w grunt. My nie będziemy wysadzać tego do gruntu, pozostaną na razie w doniczkach. Tam spójrzcie, za pomidorkiem papryczka się czai, taka ładna, tam taka ładna, taka ładna, pewnie będzie gotowa w kwietniu do wysadzania. <laughs> A tu na moje wyciągnięte bidaczki, selerki, ale nic im nie będzie. Pięknie wzeszły, dalej wschodzą, zobaczcie, pełno, skiełkowało. No teraz będę mogła je w końcu doświetlać, bo mamy zainstalowane tutaj lampy, więc kolejne, mam nadzieję, nie będą się tak wyciągać. Dzisiaj mamy ładne słońce, więc a propos właśnie trzeba je troszkę przesunąć, żeby miały więcej światła słońca z zewnątrz. To nasze oświetlenie to, to jest nasz autorski pomysł, tak sobie zamontowaliśmy, no tylko że wymaga on naprawdę sporo pracy, takiej, takiej smykałki trochę technicznej, bo tutaj trzeba kable połączyć poprzez kostki albo poprzez inne złączki. No trzeba kabelki dorobić, tutaj wtyczka, złączki i wtyczkę dorobić. To wszystko trzeba było oddzielnie dorobić, bo w zestawie są tylko lampy. Natomiast ostatnio niedawno odkryliśmy, że równie fajnie sprawdzą się inne lampy. O te.
To są lampy, które zamontowaliśmy sobie w kuchni, żeby się doświetlać troszkę przy, przy ścianach, bo w tej chwili mamy żarówkę tylko tu jedną, ale dorobiliśmy sobie takie i powiem Wam, że one też są fajne, bardzo mocne. Teraz tego nie widać, nie, Adam?
No,
O nie, no widać, jest różnica potężna i one łącznie mają czterdzieści pięć watów, czyli mniej niż tamte lampy razem. Mają barwę światła cztery i pół tysiąca chyba K,
cztery albo cztery i pół tysiąca kelwinów, więc mogą być do roślin.
więc do roślin tak mogą być. No i są przede wszystkim znacznie tańsze. Jest ich pięć, tyle ile półek, także super. Nie trzeba nic łączyć, bo one są już ze sobą połączone kablami, chyba te kable mają między sobą półtora metra, ale jak widzicie, no można sobie poradzić, zwinąć je i nie trzeba wykorzystywać całej długości kabla. Wystarczy sobie ogarnąć takie dwa zestawy.
Do jednego regału.
Z jednej strony, z drugiej strony regału półki, żeby z dwóch stron dawało, bo to wiadomo jest takie bardziej światło punktowe. Czyli dwa zestawy do jednego regału i też będzie no, taniej niż nas to wyniosło w przypadku tamtych długich lamp. Regał się świetnie sprawdza, mamy go już trzeci sezon będzie teraz już. Nic tam się z nim nie dzieje, fajnie wszystko działa. No, ekstra, nie, nie mamy z nim żadnych problemów. Wytrzymują półki jak najbardziej. <laughs> Tutaj wytrzymują, bo jest ta fajna poprzeczka tutaj pomiędzy. I ona robi dużą robotę, bo tak naprawdę trzyma tą krateczkę w ryzach. Także jakby ktoś z Was oczywiście jak najbardziej odsyłamy do naszego sklepu na blogu. Natomiast link do lamp, jeżeli ktoś by tak chciał sobie coś takiego ogarnąć, to zamieścimy w opisie filmu.